W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dużą Vkę Liebherra, V osiem serii D dziewięć pięć zero osiem. Zapraszam. Duży Liebherr, osiem cylindrów, szesnaście ponad litrów pojemności i moc około czterystu kilowatów. Silnik jako rozwinięcie konstrukcji D dziewięć cztery zero osiem, D dziewięć trzy, jeszcze wcześniejszej zero osiem. Nie do końca. Całkiem od nowa zaprojektowany silnik. Silnik zaprojektowany w kooperacji z firmą M A N. Wyposażony, no to już jest kwestia czasów, w których został on wypuszczony do produkcji. Wyposażony w układ Common Rail. Zastosowanie silnika wiele, wiele gałęzi przemysłu. Między innymi ładowarki, chociażby pięć osiem sześć dwa plus dwa, po dźwigi samojezdne, po koparki gąsienicowe, nawet niektóre dźwigi czy też żurawie portowe. Może niekoniecznie w takiej wersji, dlatego że ten silnik występował zarówno w ośmiocylindrowej wersji, jak i dwunastocylindrowej wersji, już dużo mocniejszej. Ja osobiście nie miałem przyjemności zobaczyć ani naprawiać dwunastki. Silnik z racji gabarytu nie należy do najlżejszych. Szacunkowa waga to jest około tysiąc osiemset do tysiąca dziewięciuset kilogramów, czyli taki silnik waży więcej niż statystyczny samochód na naszych drogach. Obrócę go kawałek, żeby móc pokazać Wam go trochę z innej strony. Przypominamy, że w naszym sklepie internetowym możesz zaopatrzyć się we wszystkie potrzebne Ci części do odbudowy lub naprawy swojego silnika spalinowego. Zachęcamy do zapoznania się z naszym asortymentem, a w razie potrzeby lub wątpliwości zawsze możesz skontaktować się z naszym działem sprzedaży. Pomożemy i doradzimy. w w w kropka wibako kropka p l. Jak już wspomniałem, silnik z układem Common Rail na dwóch turbosprężarkach, z których każda odpowiada za osobny bank cylindrów. Turbosprężarki w tym przypadku bez zmiany geometrii, ale z zaworami upustowymi wastegate. Pewnie ktoś się zastanawia, co to jest. To są elementy odpowiadające za odpowietrzenie skrzyni korbowej, czyli tak zwane separatory odmy. Normalnie w podobnych silnikach stosowano zazwyczaj jeden taki separator gdzieś umieszczony na środku, natomiast no tutaj już konstrukcja wymagała tego, ażeby były dwa separatory odmy. Konstrukcja, można powiedzieć, rozwojowa w stosunku do poprzednich silników serii D dziewięć cztery czy też D dziewięć trzy zero. Tutaj, jak już mówiłem, przekonstruowana. Przekonstruowana w kooperacji z firmą M A N. Konstrukcja silnika oparta o czterozaworowe głowice. Tu przy okazji taka ciekawostka, każdy z cylindrów, jak w każdym silniku, ma swoje oznaczenie, natomiast w silnikach w układzie V zazwyczaj stosowane jest oznaczenie nie Po kolei jakby można było patrzeć na silnik od góry, a w kolejności takiej jak tutaj widać, czyli od jeden do czterech, a z drugiej strony od pięć do osiem. Konstrukcja tego silnika, jak wiele jemu podobnych, stawia pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o możliwość serwisowania. Nie da się do niego podejść jak do zwykłego małego silnika i z jednego miejsca dokonać wielu napraw. E, tutaj albo stoimy na silniku, albo stoimy nad silnikiem, albo z jednej, z drugiej, trzeciej, e, czwartej strony. Żeby chociaż wymienić jakiś czujnik, czy też opaskę, która może e, z biegiem czasu spaść, trzeba się wdrapać się dość wysoko na ten silnik. Gabaryt, jak już mówiłem wcześniej, szesnaście przecinek szesnaście dziesiątych litra, więc jest co karmić. Z tego co wiem, te silniki prawdopodobnie też z uwagi na zastosowanie układu paliwa Common Rail e, należą już do stosunkowo oszczędnych w stosunku do ich poprzednich e, wersji, o ile można to nazwać poprzednimi wersjami D dziewięć cztery zero osiem na przykład. Wracając ponownie do prekursorów tego silnika, e, tutaj już silnik jest w pełni opomiarowany i w pełni sterowany elektronicznie. Czyli mamy komputer, który steruje pracą wtryskiwaczy, zbierając informacje z wielu, wielu czujników, które pomontowane są w przeróżnych miejscach. Długo by opowiadać, gdzie one są i jakie one są, ale nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Standardowo, że jakieś czujniki od e, ciśnienia do ładowania, temperatury do ładowania, ciśnienia paliwa, ciśnienia oleju, temperatury cieczy chłodzącej, czy też tutaj jakieś wtyczki od sterowania wtryskiwaczami. Duży silnik z nowoczesnym układem paliwowym, a co za tym idzie, duża moc, czyli moce mniej więcej nawet do tysiąca koni mechanicznych, w zależności od e, tego, gdzie był zastosowany ten silnik. Momenty obrotowe chyba przekraczające grubo dwa tysiące niutonometrów. To jest jedna z pierwszych wersji tego silnika. Czyli nie mamy tutaj żadnych dodatkowych układów, jeżeli chodzi o ekologię, o emisję spalin. Po prostu układ Common Rail z chłodnicami E G R i tak naprawdę tyle. Następne generacje tego silnika były stopniowo, jak to w dzisiejszych czasach już ma miejsce, doposażane w układy oczyszczania spalin, czyli S C R, D P F i tak dalej, i tak dalej, co niestety skutkowało tylko i wyłącznie skróceniem żywotności tych silników, które i tak jakoś bardzo żywotne nie były. Oczywiście W nawiązaniu do poprzednich jego wariantów, czyli D dziewięć cztery zero osiem, które uchodziły za jedne z mniej awaryjnych. Modułowość konstrukcji tego silnika to także jego budowa. W klasycznym silniku mamy blok, gdzie wał mocowany jest w jego kadłubie za pomocą stopek. Tutaj mamy blok, który ma swoją górną część oraz swoją dolną część. Ta dolna część zamykająca właśnie ma w sobie zabudowane już stopki, czyli podpory zamykające wał korbowy. Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście w tym materiale, zaspokoiło trochę Waszą ciekawość, a na jej pobudzenie zapewniam, że w przyszłości, w następnych odcinkach pokażemy Wam coś, co było przed tym silnikiem, czyli poprzednie, starsze troszeczkę fałki Liebherra. Jak zawsze zachęcamy do pozostawienia komentarza, subskrypcji i do następnego razu.